Tak jak obiecywałem, pierwszy komiks, który dzisiaj będziemy przerabiać, jest amerykański i jest nim tytuł z wydawnictwa Egmont. Chciałbym zacząć od, no tutaj już wyprzedzę fakty, naprawdę niesamowitego albumu, jakim jest Catwoman na tropie Catwoman, który został wydany w ramach linii DC Deluxe. O czym jest ten grubas, bo to naprawdę wielki komiks, ma naprawdę mnóstwo stron i mnóstwo treści, bardzo dobrej treści zresztą. Jest to zbiór kilku historii. To jest troszeczkę skomplikowane, kiedy jakby się spojrzy na to od strony jakby oryginalnych publikacji, to znaczy w jakiej formie to zostało oryginalnie wszystko wydane, ale wszystko zebrane jest tutaj w taki jeden album, który w ogóle nie sprawia problemów w lekturze. Mianowicie mamy tutaj do czynienia właściwie z trzema takimi historiami. I wśród twórców, bo naprawdę tutaj mamy troszeczkę osób, które pracowały przy tym albumie. Przede wszystkim jest to komiks, który po części jest stworzony przez Darwyna Cooke'a, zarówno pod względem scenariusza i rysunków. Później do roli pisarza tutaj dołącza Ed Brubaker, zresztą znany również w naszej audycji. No a wśród artystów mamy Darwyna Cooke'a, Camerona Stewarta, Mike'a Allreda, Berta Reidera, Ricka Burchetta, Matta Hollingswortha, Lee Loughridge, Giulię Brusco i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę mamy wielu autorów. Mamy też okładki Paula Popa, taka ciekawostka, więc jeśli jesteście fanami tego artysty, to również go tutaj znajdziecie. No ale o co chodzi z tą Catwoman i o co chodzi z tym tropem Catwoman? Mianowicie historia tutaj, czy właściwie ciąg historii w tym albumie, którą będziemy mieli szansę przeczytać, jest umiejscowiona w takim ciekawym okresie, kiedy Catwoman została uznana za martwą w swojej regularnej serii, gdzie zarówno Selina Kyle i Catwoman nie żyje. I nie jest to żaden spoiler, ponieważ jakby to jest punkt wyjścia dla całej naszej historii, którą tutaj będziemy mieć. No i wszystko się zaczyna od tego, jak właśnie Selina, będąc za granicą, no już stwierdza, że brak jej pieniędzy, brak jej tutaj no może nie tyle co robić, ale po prostu jakby wypaliła się i stwierdza, że czas wrócić do Gotham. No i właśnie kiedy wraca do tego miasta, napotyka na, oczywiście jak to była tego w historiach, na pewne postacie z przeszłości, ale zanim się dostaje, to oczywiście udaje się do miejsca, gdzie pozostawiła oszczędności po to, aby mieć jakby taki właśnie zapas gotówki na to, aby rozpocząć jeszcze raz życie, ale kiedy wraca do miasta, nie zamierza jeszcze ujawniać się z faktem, że już jakby powróciła z zmarłych.
Kiedy właśnie tutaj próbuje sobie odbudować powoli życie na nowo, pyta się swojego przyjaciela Swiftiego, u którego właśnie te oszczędności zostawiła, czy jest jakaś robota, którą mogłaby się zająć. No i okazuje się, że jest tutaj pewna rzecz, którą można by się zająć. No i w ten sposób Selina trafia do takiej ekipy, która się powoli tworzy w ramach jakby ciągu dalszej historii i mają tutaj plan na to, jak przemycić pewne kosztowności należące do mafii. No i oczywiście wśród tych mafiozów znajdzie się znajome nazwisko, ale tutaj pozwolę sobie te wszystkie niespodzianki dla fanów Batmana zostawić już podczas samej lektury. No bo wiadomo, im mniej wiemy takich detali, tym później mamy fajne niespodzianki. No i właśnie cała ta historia opiera się na tym skoku, ponieważ ta pierwsza historia nazywa się Wielki Skok Seliny. Jest to naprawdę opowieść pełna akcji, zwrotów wszelakiej maści i czyta się to no jednym tchem, bo dużo się dzieje, ale bardzo fajnie się dzieje. Jest ten komiks naprawdę niesamowicie dobrze napisany i pięknie narysowany przez Darwyna Cooke'a. Później mamy kolejną historię, która właśnie nosi tytuł Na tropie Catwoman. Jej głównym bohaterem jest detektyw, który już jest taką starą postacią w DC Comics, Slam Bradley. I on tutaj z kolei zajmuje się wytropieniem Seliny Kyle oraz Catwoman, ponieważ jego zleceniodawca, który mu zlecił poszukiwania tej kobiety, twierdzi, że ona na pewno żyje, a jeśli nie, to chce znaleźć ciało, żeby mieć dowód, że rzeczywiście tak jest. I ta historia dzieje się tak jakby równocześnie z tym, co się dzieje w trakcie Wielkiego Skoku Seliny. I tutaj jakby właśnie wychodzi jakby plus tego wydania zbiorczego, ponieważ pierwotnie to było tak, że wszystko zaczęło się od tego komiksu Na tropie Catwoman, tego ze Slamem Bradleyem. Natomiast jakby sam Wielki Skok Seliny powstał później, aby właśnie dopełnić fabułę tego, co tutaj się też działo pomiędzy, że tak powiem, kadrami. Bardzo fajnie jest zobaczyć Gotham City z perspektywy trochę innego bohatera niż na przykład Batmana czy właśnie Catwoman. Bardzo, bardzo fajnie to daje wygląd na miasto z takiej innej właśnie strony. Bardzo ciekawie to tutaj wypada. No i kiedy mamy już te dwie pierwsze historie za sobą, przechodzimy już do historii, które powstawały w ramach nowej, odświeżonej serii Catwoman, właśnie pisanej przez Eda Brubakera i rysowanej na początku jeszcze przez Darwyna Cooke'a. No i tutaj bym chciał powiedzieć coś, co właściwie mógłbym zarówno odnieść do właśnie tej trzeciej części albumu, jak i właściwie do dwóch pozostałych.
Bo czym jest ten komiks? Czym jest to, co chciał pokazać Darwyn Cooke i Ed Brubaker? To jest pokazanie Catwoman w naprawdę fajnym świetle. To jest naprawdę bardzo dobrze przygotowana postać tutaj przez nich. Czuć w niej siłę, czuć w niej charakter. Jest tutaj dużo nawiązań do tego, co mieliśmy do tej pory. Tutaj mamy dużo odniesień też takich do Batman Rok Pierwszy, więc jeśli kojarzycie ten album i pamiętacie Selinę z tamtego komiksu, tutaj są odwołania do tego. Tutaj jakby mamy troszeczkę bardziej zgłębioną tą sytuację, jak ona odbierała tamto swoje życie. No i tutaj, no dosłownie, ona dostaje nowe życie, ponieważ pojawia się już w Gotham w tym trzecim rozdziale, już odkrywa jakby fakt, że powróciła i jakby nie tylko poznajemy Selinę z perspektywy takiej właśnie twardej, dojrzałej postaci, ale również właśnie patrzymy na to, jak te wszystkie wydarzenia na nią wpłynęły i jakby zmienia jej sposób działania, bo teraz no, nie za bardzo się skupia na tym, aby kraść kosztowności, ale chce zająć się naprawdę Gotham. Chce się zająć, jak to jest, tak parafrazując z jednego kadru w komiksie, chce się zająć tymi rejonami, które no, Batman po prostu olewa, albo raczej ma gdzieś tam z tyłu głowy, ale nie zajmuje się tym w pierwszym priorytecie. Ba, nawet za sprawą swoich znajomych jakby zakłada taką małą siatkę informacyjną, która ma jej pomóc odnajdywać chociażby kobiety w potrzebie, ponieważ jedna z tych pierwszych jakby historii tego trzeciego jakby rozdziału dotyczy właśnie morderstw prostytutek. No i tutaj też wraca postać Holly, przyjaciółka od Seliny, o której była też mowa w roku pierwszym, więc to jest takie, mimo że to jest akcja umiejscowiona już gdzieś tam po wielu wydarzeniach w tym uniwersum DC, to jednak można to śmiało w to wejść bez problemu teraz, nie znając nic wcześniej, a jeśli znamy wydarzenia z roku pierwszego, no to po prostu będziemy mieć pełniejszy obraz i tak naprawdę nic nam więcej nie trzeba. Jest to naprawdę bardzo dobrze napisana historia z niesamowitą kreską wszystkich tych artystów, których wcześniej wymieniłem. Czuć taki właśnie ten typowy old school dla Darwyna Cooke'a, taki tego typu old school, gdzie jak patrzymy na te rysunki, to <laughs> no bo tak, z jednej strony jest to pewnego rodzaju forma nawiązania do jakby starych komiksów, ale z drugiej strony widać tam dużo jakby nowego. Ciężko jakby tutaj mi to słowami opisać, ale jak już zobaczycie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tutaj też, kurczę, naprawdę jestem pod wrażeniem czasem tego, jak Darwyn Cooke kadruje pewne sceny, przedstawia pewne sceny akcji. To jest artysta, który wywodzi się właśnie z animacji też. Przygotowywał storyboardy dla niektórych seriali animowanych też właśnie z DC Comics, chociażby Batman Beyond i no, widać to po tych jego rysunkach, tym kadrowaniu, gdzie te sekwencje niektóre naprawdę są niesamowicie przedstawione. Więc jeśli szukacie naprawdę dobrego komiksu z DC, Z twardą, dobrze napisaną postacią kobiecą, to no, Catwoman z DC Deluxe musi się koniecznie znaleźć na waszej półce. Myślę, że to jest chyba jeden z najlepszych komiksów w jakiś tam sposób związanych z Batmanem, który się ukazał w ostatnim czasie w naszym kraju. Ja mam nadzieję, że wydawnictwo Egmont sięgnie po kolejne tomy, ponieważ to, co do tej pory dostaliśmy, jest po prostu najwyższej klasy. Absolutnie najwyższej klasy. I właśnie taka jest Catwoman na tropie Catwoman z wydawnictwa Egmont.